Jeżeli Państwo pozwolicie, to chciałbym przejść do tego tematu, który jest tematem zasadniczym, wokół którego w mojej ocenie narosło wiele nieporozumień. I przyznam szczerze, gdybym miał możliwość wzięcia udziału w tej pierwszej konferencji prasowej zorganizowanej przez właścicieli Dekady, to pewnie byśmy sobie te kwestie mogli wyjaśnić wcześniej, ale nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. Dzisiaj chciałbym przede wszystkim powiedzieć, że nieprawdą jest to, ażeby tutaj moje prywatne czy też osobiste jakieś stanowisko miało wpływ na decyzję, jaka będzie podejmowana przez Radę Miasta Skierniewic. Ta decyzja, Państwo wiecie, że prawo lokalne, jakim jest plan zagospodarowania przestrzennego, Studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania, to są dokumenty, których decyzję podejmuje Rada Miasta Skierniewice i ona jest wyłącznie organem uprawnionym do podejmowania tego typu decyzji. Prezydent jako organ wykonawczy taki projekt uchwały opracowany przez Miejską Pracownię Urbanistyczną składa pod obrady Rady Miasta Skierniewice. I myślę, że taki dokument trafi pod obrady, miast, pod obrady Rady Miasta Skierniewice po spełnieniu trzech warunków. To jest bardzo trudna decyzja, bo dotyczy wielu mieszkańców Skierniewic. Wstępnie oceniamy, że to będzie dotyczyło około trzech i pół do czterech tysięcy mieszkańców naszego miasta. Chcemy się i zwrócimy się do mieszkańców o wyrażenie opinii, jakie jest ich stanowisko w sprawie rozbudowy tego obiektu handlowego w centrum miasta, w otoczeniu, tak na dobrą sprawę, osiedla mieszkaniowego. Myślę, że w ciągu najbliższych kilku tygodni uda nam się taką opinię i opinię mieszkańców uzyskać. Taki list do mieszkańców zostanie wystosowany w najbliższych dniach i w pełni profesjonalna grupa ankieterów będzie te listy od, i opinie od mieszkańców zbierać. Czyli tu jest warunek, chcemy zapoznać się z opinią mieszkańców na ten temat. Drugi to jest kwestia bezpieczeństwa. Myślę, że ja już to wielokrotnie mówiłem, komfort mieszkańców i ich bezpieczeństwo są dla mnie podstawowymi warunkami, które należy spełnić przy podejmowaniu tego typu decyzji. Kwestia bezpieczeństwa w ruchu drogowym zostanie również przeanalizowana przez profesjonalistów, bo według tych informacji, które zresztą publicznie zostały przedstawione, że na dzień dzisiejszy ten obiekt obsługuje około stu dwudziestu tysięcy klientów miesięcznie, a po rozbudowie, po dodatkowym, po dobudowaniu dodatkowych ośmiu tysięcy metrów kwadratowych będzie obsługiwał około pięciuset tysięcy klientów. To chcielibyśmy, ażeby profesjonaliści, którzy zajmują się analizą i organizacją w ruchu drogowym, przeliczyli nam to i ewentualnie przedstawili wnioski, jak to będzie wpływać na bezpieczeństwo ruchu drogowego, na bezpieczeństwo mieszkańców ulicy Zawadzkiego, ulicy dwudziestopięciolecia P R L, ulicy Buczka, Reymonta, Pomologicznej i Mszczonowskiej. I trzecia, trzeci element, który jest tutaj niezbędny, to to, co już wcześniej Państwu mówiłem. Wpłynęły tak na dobrą sprawę dwa sprzeczne wnioski. Wniosek Sądu Rejonowego w Skierniewicach, który podtrzymuje swoje stanowisko sprzed kilku lat w kwestii rozbudowy siedziby Sądu Rejonowego. W tym piśmie sąd, czy też dyrektor Sądu Rejonowego, bo on się pod tym pismem podpisał, zakłada rozbudowę zarówno w kierunku południowym, jak i północnym, czyli rozbudowę w kierunku dzisiejszego parkingu użytkowanego przez pracowników sądu, jak również w kierunku północnym, czyli w kierunku parkingu, który jest dzisiaj parkingiem publicznym, na, zlokalizowanym na działce należącej do urzędu, należącej do miasta, gminy Miasto Skierniewice. I to są te trzy warunki, które, na który, i pytania, na których, na które chcemy da, do, odzyskać odpowiedź. I dopiero po uzyskaniu odpowiedzi na te trzy pytania będziemy mogli w pełni, z pełnym przekonaniem złożyć do Rady Miasta Skierniewice projekt Studium Uwarunkowań Kierunków Zagospodarowania.
Chciałem jeszcze potwierdzić, czy ten list, czy te konsultacje dotyczyć będą wszystkich mieszkańców Skierniewic.
Nie, no to znaczy będą dotyczyć tych, którzy są bezpośrednio zainteresowani, czyli tych bloków wokół e, dekady, tak?
Ale
Czyli myślę tutaj o tych blokach przy ulicy Buczka, Zawadzkiego, dwudziestopięciolecia, Pomologicznej, Mszczonowskiej, Jagiellońskiej. No, Państwo...
A nie powinniśmy spytać jednak wszystkich mieszkańców miasta, być może też dodając pytanie o miejsce zamieszkania, żeby to jakoś rozjaśniło.
Znaczy ja, ja myślę, że to tak, to niepotrzebnie byśmy tylko koszty powiększali, bo mnie tutaj, dla mnie ważna jest odpowiedź, czy yy, ci mieszkańcy, którzy będą mieszkać wokół Dekady, jaka jest ich opinia. Yy, myślę, że ona jest tutaj najważniejsza, bo to oni będą yy, ewentualnie czerpali korzyści lub też odczuwali negatywne skutki funkcjonowania takiego obiektu. I jeżeli tutaj, tak jak już powiedziałem, będzie taka czy inna opinia, chcę tą opinię poznać, tak ażeby Rada Miasta, podejmując decyzję, miała odpowiedzi na wszystkie pytania.
Witamy pana prezesa Dekady, pana Aleksandra Walczaka, po konferencji, którą zorganizował Urząd Miasta. Witam.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, jak wrażenia?
No, cieszę się, że, że zupełnie przez przypadek w sumie, ale akurat dzisiaj byłem w Skierniewicach, dowiedziałem się, że, że, że jest konferencja i mogłem bezpośrednio z ust pana prezydenta usłyszeć, że według mnie zmienił zdanie, bo jeszcze wczoraj dostaliśmy oficjalne pismo, że pan prezydent nie wyraża zgody na e, e, rozbudowę galerii, e, nie zgadzając się na nasze odwołanie wniesione od projektu, projektu studium. To pismo przyszło z Miejskiej Pracowni Urbanistycznej. Natomiast dzisiaj na konferencji prasowej pan prezydent powiedział, że właściwie to jest za budową, tylko chciałby sprawdzić parę elementów, które no, dotarły nie tak dawno do, do, do świadomości pana prezydenta, czy oby nasz projekt nie jest jakiś niedobry, niebezpieczny i tak dalej. No i te argumenty są takie, że nasz projekt może budzić zastrzeżenia okolicznych mieszkańców, że należałoby skonsultować, czy okoliczni mieszkańcy sąsiadujących bloków zgadzają się na tą rozbudowę. Otóż moja uwaga w tej sprawie jest taka, że no jest to oczywiście bardzo taki pomysł sprytny, żeby nam udowodnić, że jesteśmy w mieście niepotrzebni, bo jeżeli zapytamy tych mieszkańców, którzy są tuż obok i którzy dzisiaj też mogą mieć pewne wątpliwości, dlaczego tam podjeżdżają samochody klientów, dlaczego tam podjeżdżają samochody dostawcze i mogą sobie wyobrazić, że galeria będzie dwa razy większa, to oczywiście bardzo możliwe, że oni powiedzą, że nie. Natomiast chcę zapewnić Państwa, że rozbudowa galerii nie spowoduje tego, że będzie tam wjeżdżało więcej tirów, więcej samochodów dostawczych, dlatego że planujemy rozbudowę i otworzenie nowych sklepów odzieżowych. Sklepy odzieżowe nie korzystają z transportu tirowskiego. Jedyne tiry, jakie podjeżdżają pod obecną dekadę, zaopatrują Tesco.
Tesco pozostanie w takiej samej wielkości jak jest, w związku z tym ruch i uciążliwość dla okolicznych mieszkańców się nie zmieni. W związku z tym no, mogę zapewnić, że zostanie jakby status quo, jeżeli chodzi o te uciążliwości, które na pewno występują. No, jeżeli mieszkamy w centrum miasta, jeżeli mieszkamy w strefie intensywnej zabudowy, to trudno, żeby takich uciążliwości nie było. Natomiast y, uważam, że jeżeli chcemy uzyskać prawdziwą opinię mieszkańców Skierniewic, to pytanie powinno dotyczyć całości mieszkańców Skierniewic i powiatu skierniewickiego, dlatego że klientami naszego obiektu i tego, i mam nadzieję, że po rozbudowie, będą wszyscy mieszkańcy regionu. W związku z tym pytanie, czy to jest obiekt potrzebny, to nie jest pytanie do naszych sąsiadów, tylko do całego, do mieszkańców ca- całego powiatu. I myślę, że z, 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 jakby z tych oddźwięków, które dzisiaj mamy, no mamy głębokie przekonanie, że ten obiekt jest potrzebny. Wiemy, jak duża część mieszkańców jeździ na zakupy poza Skierniewice, w związku z tym jakby ta odpowiedź jest jasna. Drugi argument to jest taki, że mamy nieuzgodnione sprawy z sądem rejonowym. Otóż jest tak, że my proponujemy pewne rozwiązanie, które jest zgodne z propozycjami sądu, aby była możliwa rozbudowa sądu, żeby znaleźć miejsce na tą rozbudowę. I jeszcze dzisiaj prowadziłem rozmowy, rozmowy w sądzie i mamy uzgodnione stanowisko polegające na tym, że wzajemnie nie wykluczamy własnych inwestycji, czyli my nie wykluczamy, a nawet wprost proponujemy bardzo konkretną rozbudowę sądu w kierunku właśnie północnym. I taki wniosek napisał sąd w ostatnim czasie do Urzędu Miasta, czyli absolutnie zgodny również z naszym opracowaniem. Natomiast sąd nie stawia żadnych przeszkód, żebyśmy my mogli też się rozbudować. Natomiast wszystkie szczegółowe rozstrzygnięcia będą możliwe, kiedy taka rozbudowa potencjalnie będzie możliwa, kiedy wszyscy, kiedy sąd pójdzie do swoich organów zwierzchnych, do Ministerstwa Sprawiedliwości i zaczniemy konkretnie rozmawiać, w jaki sposób to miałoby być załatwione. Także ta sprawa na pewno nie jest jakąś przeszkodą.
Ja oczywiście bardzo chętnie widzę wszystkich inwestorów i tutaj przypomnę, że firma Poldem, która witana była z otwartymi rękoma przeze mnie, firma, która uruchomiła produkcję mebli tapicerowanych i lada moment docelowe zatrudnienie trzysta osób w tej firmie. To moje kilkuletnie zabiegi o to, ażeby uruchomić skierniewicką podstrefę Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. I już firmy, które budują zakłady w tej strefie, czyli mówię tutaj o firmie Topsil i o firmie Termika, to jest kolejne zabiegi i myślę, że lada miesiąc będą zwieńczone sukcesem, czyli budowa w, na działce przy ulicy Rybickiego kolejnych Mam nadzieję, sfinalizujemy sprzedaż tej działki i kolejna, kolejna firma, która będzie budowała swoją fabrykę w Skierniewicach. I to, co pani mówiła, tutaj nie ma, ja nie widzę ze swojej strony najmniejszej niechęci. Cieszę się też bardzo, że powstają takie miejsca pracy jak w Poldemie, gdzie potrzebni są tapicerzy, stolarze, krawcowe i tak dalej, bo również mieszkańcy Skierniewic z takimi kwalifikacjami są. I tak jak będą, w Termice będą miejsca pracy, które będą wymagały wysokich kwalifikacji, ale również trochę mniejszych kwalifikacji. I tak samo w tej firmie, która będzie budowała przy ulicy Rybickiego, też będą zróżnicowane miejsca pracy. I cieszę się, że z tych miejsc pracy, które powstały w McDonaldzie, o których tutaj mówiłem, że byłem na otwarciu, oczywiście byłem na otwarciu i cieszę się, chociaż osobiście jestem, i to podkreślam wielokrotnie, nie jestem zwolennikiem tego typu żywienia i to nie jest opinia, nie wiem, to jest opinia powszechna, tak? Że nie jest to najzdrowszy sposób żywienia, ale jest grupa mieszkańców Skierniewic, która wielokrotnie w rozmowach pytała mnie, czemu w Skierniewicach nie ma McDonalda, czemu to trzeba jeździć do Żyrardowa, do Łodzi, do Piotrkowa, żeby móc skorzystać z tego typu restauracji. Dzisiaj mamy, widać, że jest oblegana, widać, że była potrzebna dużej części mieszkańcom Skierniewic i też się cieszę, że tam jest kilkadziesiąt miejsc pracy. W K F C podobnie. I każde miejsce, gdzie będą nowe miejsca pracy, jestem do dyspozycji, bo taka jest moja rola. Tylko że wybaczcie Państwo, co innego jest otwarcie yy, McDonalda, a co innego jest otwarcie Dekady. To są zupełnie inne przedsięwzięcia. Mieszkańcy Skierniewic mają prawo do tego, ażeby dokonywać zakupów w cywilizowanych warunkach. Co do tego nie ma najmniejszej wątpliwości. Tylko jest problem podobny jak z pro-, z autostradami, czy też z drogami szybkiego ruchu. One są niezbędne, tylko każdy by je widział nie w sąsiedztwie własnego, własnego domu. I tu jest, tu jest zasadnicze pytanie, bo co innego, kiedy kupujemy dom i mamy już świadomość, w jakich warunkach będziemy mieszkać, bo dzisiaj, jeżeli ktoś kupuje mieszkanie na osiedlu Widok, to kupuje również z dobrodziejstwem funkcjonowania tam centrum handlowego. Natomiast co innego, kiedy rozpatrujemy, y, komfort zamieszkania mieszkańców ulicy chociażby dwudziestopięciolecia P R L, Zawadzkiego, Buczka i tak dalej. Bo oni kupując mieszkanie mieli za sąsiedztwo przedszkole w owym czasie, tak? Czyli coś, co spełniało funkcje służebne dla ich rodzin. Natomiast dzisiaj chcemy spytać, czy widzą również taką funkcję Społeczną, yy, użyteczną, jeżeli chodzi o centrum handlowe. Jeżeli będzie taka opinia tych mieszkańców, to ja oczywiście wręcz moim obowiązkiem jest przychylenia się do tej opinii, ale chcę tą opinię znać i proszę Państwa o to, ażebyście mi dali czas na to, ażebym się mógł z tą opinią zapoznać i tylko tyle. Bo ja rozumiem, że Państwo reprezentujecie, tak się potocznie mówi, że media są przekaźnikiem opinii publicznej, tak? Ale w tej konkretnej sprawie chciałbym znać opinię mieszkańców, którzy mieszkają wokół projektowanego czy też zakładanego centrum handlowego. dwanaście tysięcy metrów kwadratowych to jest naprawdę spora powierzchnia. To jest w związku z tym ilość tirów, które muszą przyjechać z towarem. To jest również określona ilość samochodów, które będą się tymi ulicami poruszały, bo jakoś ci klienci do tego centrum handlowego dojechać muszą. I to musimy uwzględnić. I myślę, że no, Państwo zrozumiecie potrzebę moją, ażeby spytać mieszkańców o, o te kwestie.
Prezydent właśnie wymienia trzy czynniki. Pierwsza to jest stanowisko mieszkańców, druga konflikt z sądem i trzecią sprawą jest natężenie ruchu. Badania będą prowadzone. Co pan o tym sądzi?
Tu jest tak, że przy zaproponowaniu dużego parkingu, a ten parking my szacujemy na dwieście pięćdziesiąt miejsc, ale on może być większy. To jest, to jest właśnie kwestia zasięgnięcia też opinii i, i, i przez nas bardziej szczegółowej, i, i przez miasto. I tu jesteśmy w pełni zgodni, że trzeba wykonać profesjonalne badanie, jak duży parking spowoduje rozładowanie ruchu, spowoduje możliwość płynnego wjazdu na teren galerii i dobrego, dobrego parkowania. I to wtedy zapobiega tworzeniu korków, utrudnieniom w ruchu i tak dalej. W związku z tym to jest sprawa rozwiązywalna, w związku z tym to też nie jest takie pytanie, że galeria stworzy problemy. Galeria we współpracy z miastem może stworzyć takie rozwiązania, które nawet w porównaniu z dzisiejszym ruchem spowodują lepszą dostępność ulicy Reymonta i sąsiednich ulic, dlatego że podstawą dla ruchu samochodowego jest możliwość wygodnego parkowania. Jeżeli ten wygodny parking, a przypominam, że byłby to parking podziemny, jeżeli takie rozwiązanie zostanie stworzone, to nie ma żadnego zagrożenia i żadnych problemów komunikacyjnych.
Miasto ogranicza liczbę ankietowanych osób do tych mniej więcej czterech tysięcy ze względu na koszty. Czy jest jakiś pomysł, żeby, macie państwo już jakiś pomysł, żeby ankietować większą, większe grono skierniewiczan?
Myślę, że najbardziej prawidłowym badaniem byłoby badanie jakiegoś dużego ośrodka opinii, badania opinii społecznej czy opinii publicznej, który tak naprawdę zadałby te pytanie wszystkim mieszkańcom jakby w zasięgu działania naszego projektu. I jeżeli miasto nie jest zdecydowane na takie badanie, my jesteśmy w stanie takie badanie zlecić i przeprowadzić. Zrobi to duża, niezależna agencja, która po prostu zrobi to w sposób profesjonalny, taki jaki na całym świecie są robione takie badania. I to jest wtedy odpowiedź, właściwa odpowiedź na pytanie, czy taki obiekt jest potrzebny, w jak dużym stopniu jest potrzebny.
Pięknie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Ja tylko cieszę się, dlatego chciałem tego wysłuchać, bo jeżeli, jeżeli to warunkowo, no to jestem za tym, żeby tak dyskutować.
Znaczy nie, no ja, panie prezesie, to przede wszystkim tak, nie zmieniłem zdania.
Mhm.
Moje zdanie jest takie samo, tylko że chcę znać opinię mieszkańców. To, co mówiłem panu wcześniej, to było podyktowane tymi opiniami, które zostały przez Miejską Pracownię Urbanistyczną zebrane.
Mhm. Mhm.
To nie jest tak, że dzisiaj ja opracowuję dokumentację. Taka dokumentacja jest mi przedstawiana do akceptacji. To nie jest tak, że yy, nie wiem, no, prezydent, bo musiałbym mieć naprawdę nieograniczoną wiedzę, żeby samemu przygotowywać wszystkie dokumenty. To tak na pewno nie jest.
No ale rozumiem, że temat dyskusji jest i będziemy rozmawiać, tak?
Tak jak pan słyszał na, na konferencji prasowej.